Witam serdecznie, Jacek Paciorek. Dzisiaj porozmawiamy sobie, dlaczego ludzie nie wyznaczają sobie celów. Tak, tak. Większość z nas nie wyznacza sobie celów. Czy pamiętasz, że tylko 3% ludzi ma sprecyzowane i spisane swoje cele? Dlaczego? Po pierwsze, ludzie nie zauważają znaczenia wyznaczania celów i zapisywania ich. Jeśli przebywasz w grupie ludzi, rodzina, znajomi, przyjaciele, koledzy, którzy nigdy tego nie robili, to i ty tego nie robisz, bo nie zauważasz znaczenia tego faktu, jak i jego potencjału. Ludzie nie wiedzą, jak wyznaczać cele. Nie uczą tego w szkołach i nawet posiadanie tytułu naukowego nie ma tu znaczenia. A szkoda, bo powinno się tego uczyć na każdym poziomie nauczania. Ludzie boją się odrzucenia. To trzecia przyczyna. Boją się wyśmiania, a bierze się to z dzieciństwa, kiedy zwykle jesteśmy krytykowani, a nawet wyśmiewani za swoje pomysły i sprowadzani na ziemię. Może się stąd wziąć twoje przeświadczenie, że wyznaczanie celów nie przyniesie ci nic dobrego. Dlatego jako dorosły nie opowiadaj o swoich celach nikomu oprócz tych, którzy ci mogą pomóc. Na przykład współmałżonkowi, szefowi, kolegom. Innym pochwal się dopiero po osiągnięciu celu. Ludzie boją się porażki. Lęk jest główną przyczyną porażek w dorosłym życiu. Ale porażka cię nie zabije, tylko wzmocni. Na pewno wiele razy odnosiłeś porażkę. Więc sama porażka nie jest taka straszna. Już ją przeżyłeś. Paraliżuje jednak lęk przed samą porażką. Dlatego w następnej części omówimy zależność między porażką a sukcesem. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci wolności. Jacek Paciorek.